Dzik. Z młodymi. Strasznie ruchliwie w tym lesie. Była to locha z młodymi. Ale szeleszczą. Dosłownie obok mnie jest konkretne stado dzików. Dosłownie słyszę, jakby z pięćdziesiąt ich było. Zobaczymy, jak to się potoczy. Słychać, jak uciekają. W ogóle buchtowały gdzieś niecałe dziesięć metrów ode mnie. Nie wiem, sporo ich było. Dosłownie takie szelesty, jakby jakieś, jakaś, jakaś wycieczka szkolna przyszła. Ale wziąłem kija, zacząłem na, nawalać w drzewo. Wydawałem okrzyki. No i dziczki uciekły. Szczerze to jeszcze się trzęsę. <laughs> Zacząłem świecić latarką i dosłownie w sto osiemdziesiąt stopni, jak zacząłem świecić, to dosłownie wszędzie widziałem ślepie. Jak gdyby nigdy nic, zaczęły sobie buchtować. Ale że za około pół godziny idę spać, to musiałem im przerwać. Mam nadzieję, że już nie wrócą. No nic, to takie niespodziewane pamiętniki z survivalów.